Из препятствия и всякого пославе твоей совершить и делателем благо поспешит, два руки справить, в совершении силы пресвята в Твоего духа, і спешно произвести, сотворить, воевое все же милого Ти спасатель Боже наш, і Тебе славу посылай, что безначальник Твоего цель и присвяты не плани, ни животношу Твоим Deni Cristo e Gode che vi po. Amen. Premuros, Настя святый славный падник апостол, и Бог восвятый, Руки Святых и праведных Боготец, всякий мои явные, всех святых, помилует и спасет нас, і благий и человеку любви. А не молоденственное и мирное житие, здравие, і спасение, во всем Бога и воскресенье, подашь Господи, рабом Божиим, учащим и учащимся. И все мы здесь мулахшимся, і сон хранил на норм. Któryś z nich będzie biskupem i będzie przyjechał śpiewać w agarecie, ale na razie nie. Jest. Więc ja chcę powiedzieć tak, że, tak powstał, że świec zaczęło, zaczyna świecić małe słońce w Podlaskim. Z moją pomocą, z wezwaniem Ducha Świętego rozpoczynamy nowe dzieło. Rozdany. W dzisiejszym dnie można powiedzieć, to jest dzisiaj rozpoczyna się nowy rok szkolny we wszystkich szkołach w naszym kraju i w tym dniu prawosławne środowisko Pierska Potrowskiego otwiera szkołę powszechną, który jest no, jak zalążyk, mam nadzieję, dużej szkoły. Ale na to, że to potrzeba czasu. Natomiast dlatego że powiedziałem, że na razie zaczyna świecić małe, schodzące słońce. E, I przy e, woli Bożej, mądrości ludzkiej, przy zrozumieniu wszystkich nas, i duchownych, i rodziców, i władz samorządowych, i kuratorium. To dzieło będzie się rozwijało. E, głęboko w to wierzę, bo kiedy rozpoczynamy dzieło jakiekolwiek, e, Bogiem i w imieniu Bożym, zawsze e, tak jest. Ja chcę przede wszystkim wyrazić e, podziękowanie i uznanie dla Fundacji Prawosławnych i szefa tej Fundacji. E, Protojeryja. Tak jak tutaj nazwał go Mitroforno, wobec tego nie może być protejerej, za to, że starał się. No i wszystkim, kto wspomagał panom samorządowym, e, na czele z e, burmistrzem i, i, i jeszcze starostą. E, tak i wszystkim tutaj jakieś mayższe władzy już nie ma więcej. Marszałek, tak, marszałka, tak, dziękuję bardzo. I Kuratorium, Pani Kuratorium. Tak jest tutaj. Bez Waszej zgody nic by nie było. Za to wszystko Wam dziękujemy. I rodzicom przede wszystkim dziękuję, że jesteście śmiali. Bo nic nie ma, posyłać. Ale zawsze tak jest. Zawsze zaczyna się od czegoś, od ser. I dlatego chciałem powiedzieć, że to jest mało szkodce ojca. My mamy już w Białymstoku przykład. Tam też rozpoczynało siedmiorów. A dzisiaj jest gospodarstwo, tak nie lecz się I myślę, że ta dziatwa, która tu teraz jest w przedszkolu, już w przyszłym roku chcecie razem z tymi swoimi kolegami. A ci mali uczniowie tutaj w tym przedszkolu, tak? A no, no tak, także bardzo dziękuję i cieszę się, że takie coś jest. E, Im więcej e, będzie tego rodzaju ośrodków, tym będzie e, zdrowsze, bo w społeczeństwo, Zadanie tej szkoły jest wychowanie w duchu mądrości wody, w duchu ewangelicznym. To jest najważniejsze. A tego światu zawsze brakuje. I Was uczniowie pierwszej klasy pozdrawiam. I życzę, żebyście się tutaj bardzo dobrze czuli. I mam nadzieję, że tak będzie. Jest tutaj bardzo sympatyczna, miła pani dyrektor. Ona jest taką chłopą, a my, a Będziecie pod skrzydłami tej chłopi, czuć się zawsze dobrze. Wiecie, co to jest chłopa? Nie wiecie, co to jest chłopa. To jest taka kura, która siedzi na jajkach i pod skrzydłami, kura jest na jajkach, tutaj wyrastają takie małe kluczaki. One ją drzewa. Tak samo jak pani dyrektor i każda nauczycielka, i nauczyciel także. Będę Was otaczać e, swoją miłością e, e, i Wam służyć. Bądźcie posłuszni, grzecznym bądźcie. E, kochajcie żebyście zawsze mówili kochana Pani, kochany Pan, Panowie też co Nie ma jeszcze, jeszcze będą tak. No I wszystkim serdecznie e, życzę e, radości, dużo radości z tego dzieła, z którego my dzisiaj, którym my dzisiaj rozpoczynamy. Dziekanowi, duchowieństwu tego miasta. No i Wam, rodzice. I burmistrzowie, także starostom, żebyście się także cieszyli, nie świecieli. Mam nadzieję, że nie świedzicie się, bo tutaj macie przykład z tego przedszkola. Też było mało, ale rozrosło się, że nie ma miejsca, gdzie dzieci I to jest też nasza radość i z tego się należy cieszyć. Także bardzo, bardzo serdecznie.